Ok, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj poruszymy sobie temat rankingu klas. Długo zapowiadany odcinek na kanale, ponieważ po prostu zaktualizujemy sobie ten wątek, no, który gdzieś tam już odcinki z tej serii pojawiały się tak z ponad 2 lata temu, czy tam no, prawie 2 lata temu akurat, jeżeli chodzi o stricte ranking pod względem klas pod free to play oraz pod eco, więc no było to dawno, było to sporo się pozmieniało od tego czasu i dzisiaj sobie to po prostu wszystko poaktualizujemy, powiem wam, które klasy się zmieniły, zresztą sami to wydedukujecie z tego rankingu. No i przede wszystkim oczywiście uargumentuję, dlaczego dana klasa jest na takim, a nie innym, na innym etapie tego rankingu. No i powiem wam w ogóle, jak to się wszystko tutaj wzięło. Także przede wszystkim na starcie oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Jeżeli jesteście nowi, strzelcie jakąś łapkę w górę pod tym materiałem, bo naprawdę sporo mnie kosztowało czasu ten film, tutaj sprawdzanie różnych rzeczy, robienie grafik i tak dalej, więc jeżeli doceniacie to, to oczywiście zachęcam do strzelenia łapki w górę. No i tak jak mówię, obiecałem, że ten film powstanie jeszcze przed serwerem eu10, bo wiem, że na eu10 szykuje się sporo graczy, nie tylko tych grzybiących, również tych grających eco i free to play, nawet w większości myślę. Więc dzisiaj postaram Wam się powiedzieć, jaka jest aktualna po prostu sytuacja. No i oczywiście na starcie zaznaczam od razu, że jest to ranking subiektywny. Każdy tutaj oczywiście może sobie ten ranking ułożyć jak chce. Ja tutaj ten ranking popieram tak naprawdę na swoich osobistych przekonaniach, również też częściowo na symulacjach, również gdzieś tam na tym, gdzieś tam również na moim doświadczeniu, no bo jednak gram kilka, kilka lat tą gierkę i no każdą klasę praktycznie mam do 400 plus poziomu ograną, więc mogę naprawdę dużo Wam na ten temat powiedzieć. No i po prostu zaznaczam początek oczywiście, że jest to mój subiektywny ranking, jest to powiedzmy ranking. Co bym zrobił, jakbym miał teraz zaczynać na nowym serwerze, nie miał żadnego konta i miał grać albo free to play, albo eco, no i jaką klasą bym się tutaj najczęściej kierował, na taką klasę bym się najlepiej po prostu zdecydował, także będziemy sobie iść po kolei omawiali każdą klasę, po kolei ustawiali ją w rankingu. Ranking będzie sobie szedł od tej najniżej położonej klasy, pod tym względem do tej najwyżej położonej, więc myślę, że to jest jasne i jak mamy to wyjaśnione, to myślę, że możemy sobie zaczynać. Jeszcze może powiem jedynie, że nie ma tutaj rankingu, jeżeli chodzi o klasę do Pay to Win, mógłbym to od razu zrobić w jednym filmie, ale stwierdziłem, że taki film w ogóle nie powstanie, bo słuchajcie, no powiedzmy sobie szczerze, ranking klas Pay to Win to jest tak naprawdę ogólny ranking klas pod tak naprawdę PvP. No bo ranking klas pod PvP oznacza tyle, że gracz, który gra pay to win, który ma bardzo dużo grzybów, może sobie pozwolić na naprawdę duże wydatki. No tak naprawdę moc danej klasy zależy tylko i wyłącznie od tego, ile się na nią no tak naprawdę zainwestuje grzybów. Oczywiście możemy powiedzieć tutaj, że na przykład Grając na Demon Hunterem na 10k grzybach, jesteśmy w stanie wbić, powiedzmy, wyższy level i wyższą pozycję w rankingu do któregoś tam, powiedzmy, czasu, niż grając na przykład Paladynem za 10k grzyba. No ale mówimy tutaj o graczach pay to win, więc nie określamy dokładnie kwoty, więc powiedzmy, że przyjmujemy założenie takie, że każdy inwestuje jak najwięcej w tę postać, no to przy takim założeniu każda klasa jest mniej więcej na tym samym poziomie aktualnie, może poza jakimiś tam wyjątkami, no ale generalnie tutaj po prostu ustawiłbym tak naprawdę może z dwa poziomy tego rankingu i tyle, więc myślę, że tutaj ten ranking sobie po prostu pominiemy. W tym odcinku go, tak jak mówię, nie będę robił, bo nie uważam, żeby to miało sens. Wystarczy sobie obejrzeć też filmy, jeżeli chodzi o ranking o PvP, PvE i tam będziecie mieli również tak naprawdę najlepszą decyzję, jeżeli chcecie grać tutaj pay to win daną klasą. Także tyle, jeżeli chodzi o słowo wstępu, a my przechodzimy tym razem już do pierwszej klasy. Na pierwszy ogień, słuchajcie, leci zabójca. No i tutaj oczywiście ustawiam zabójcę, jeżeli chodzi o klasy do gry free to play, jako klasę średnią. Tutaj no ta kategoria jest zdecydowanie przeznaczona właśnie między innymi pod zabójcę, ale tak samo oczywiście jeżeli chodzi o grę eco. Oczywiście jeżeli mówimy o grze free to play, to mówimy o grze free to play takiej, na której nie przeznaczamy grzybków na klikanie lochów żadnych. A jeżeli chodzi o gry eco, tutaj już możemy być bardziej elastyczni, tutaj już możemy powiedzieć, że albo nie przeznaczamy żadnych grzybów na lochy, ewentualnie może tam po kilkadziesiąt w miesiącu, tak? No albo możemy też również tutaj przeznaczyć, powiedzmy, no do takiej tam kwoty, powiedzmy pewnie no kilkuset grzybów miesięcznie na te lochy, tak? Żeby coś tam sobie poklikać. Tak myślę, żebyśmy zdefiniowali to eko, no bo wiadomo, jak już mamy tam, jak ilości grzybów po prostu przeznaczane na lochy przechodzą nam na tysiące w miesiącu, 1000, 2000 i tak dalej, to już raczej bym kwalifikował jako grę pay to win, w związku z czym tego nie bierzemy pod uwagę, ale też nie mówimy od razu, tak jak mówię, że gracz eko nie klika żadnych lochów, gra tylko dyniaki, trzy paski, gryf i tak dalej. Tutaj również możemy być trochę bardziej elastyczni. No i właśnie. No i dlaczego zabójca jest tak nisko, słuchajcie? Dlaczego zabójca jest tak nisko? No dlatego, że ma dwie bronie, jest to klasa droga, no i po prostu na grę free to play i na eco, na budżet tych po prostu trybów gry nie spełnia swojej roli, tak? Musimy znaleźć dwie bronie, musimy znaleźć dwa gemy, jest to kosztowne, musimy no, modlić się, że nam wydropią dwa legendarne itemy, gdzie jak robimy to bez grzybków, grając free to play i eco z legendarnego lochu, to jest również to bez szans, oczywiście mówię o broniach, żeby nam dwie brońki wydropiły, więc będziemy mieli dużo mniejszy progres. Nawet jak dostaniemy broń od na przykład gracz free to play A dostaje broń, grając zabójcą, znaczy tak, legendarną broń grając zabójcą, a gracz B dostaje legendarną broń, grając zwiadowcą. No i wiadomo, że drugiej legendarnej broni ten gracz A już nie dostanie, więc ma tak naprawdę no troszeczkę dwa razy gorszą sytuację, tak naprawdę dwa razy mniejszego boosta mu to daje niż jak gracz tutaj free to play, ten drugi. No i oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o pay to win, to by nie miało żadnego znaczenia, bo by sobie po prostu wydropił tą drugą brońkę za więcej grzybów, no ale jednak grając free to play to ma kolosalne znaczenie i mimo tego, że zabójca jest bardzo mocną klasą, to niestety do gry free to play oraz eco niezbyt się nadaje. Kolejna klasa, druidzik. Jeżeli chodzi o druida, tutaj są tak nisko z tego powodu, że jest po prostu zbugowany aktualnie. Nie działa tak, jak powinien, jest bardzo słaby w każdej symulacji, dostaje po prostu od każdego no tragiczny damage. Tam też są problemy z tym trenerem gladiatorem u niego. No i polega on tak naprawdę na tym w tym momencie, że po prostu na początek jeszcze jakoś tam sobie fajnie daje radę w tych lochach, jakoś tam fajnie klika te lochy i tak dalej, nawet się nim spoko klika. No ale potem im dalej w las tak naprawdę, tym coraz gorzej mu idzie w tych lochach. I no potem to już w ogóle staje się totalną, totalną tragedią. Także na ten moment, przynajmniej w momencie nagrywania tego odcinka, druid jest słabiutki. Jeżeli by naprawione zostały te błędy, jeżeli dostałby jakieś buffy, no to wtedy druid, myślę, że mógłby tutaj myśleć o jakiejś pozycji właśnie około tej dobrej, ale tak, no w tym momencie jest po prostu nie za dobrym wyborem, tak? Nie odradzam wam go raczej po prostu wybierać, są tutaj lepsze możliwości. No i taką lepszą możliwością jest chociażby Nekromanta, ale i tak jest dość nisko, jest to nowa klasa oczywiście, jest to klasa jeszcze może nie aż tak dokładnie ograna, jest to też dość skomplikowana klasa, można by troszeczkę powiedzieć, w porównaniu do takich no typowych klas typu, nie wiem, zwiadowca, to tutaj no mamy troszeczkę więcej tych możliwości. No i właśnie, ta ilość możliwości troszeczkę go tutaj dyskwalifikuje, jeżeli mówimy stricte o grze tutaj free to play oraz eco, no bo jest to klasa, która jest bardzo, bardzo podatna na RNG. I to nie chodzi o takie RNG, które no czasem zrobimy 10 uników, czasem nie, tylko naprawdę no dostajemy pasywkę wilka i walimy kryta na całe HP komuś raz i po prostu praktycznie na hita kogoś zdejmujemy, a raz w ogóle nie możemy nic zrobić przez kolejne 20 walk tak naprawdę, bo trafiają nam się same gorsze boosty, także no jeżeli chodzi o grę free to play i eco, to jest naprawdę dość spory minus, że ta klasa jest taka totalnie, totalnie podatna na właśnie to RNG, więc tutaj w tym przypadku niestety, ale jest dość nisko, chociaż oczywiście już jest na pozycji dobrej, jeżeli chodzi o klasę free to play, bo już jak najbardziej można nim pykać, to jakby nie jest jakiś wielki ból. Tutaj naprawdę, naprawdę można nim sporo porobić. No i też może od razu powiem tutaj przy tym przypadku, że właśnie te klasy, jeżeli chodzi o free to play, mają tylko trzy kategorie, bo tak naprawdę no tylko te klasy średnie bym raczej odradzał, a każda inna klasa jest naprawdę spoko do gry free to play. Wy grając free to play macie czerpać przyjemność z tej gierki, macie się nią bawić. W związku z tym różnica między kategorią najlepsza a dobre w przypadku klas free to play jest naprawdę bardzo, bardzo marginalna i tutaj równie dobrze mogłoby jej nie być. No ale stwierdziłem, że jednak będzie. Najważniejsza jest ta klasa średnie tutaj, no tutaj to naprawdę jest zdecydowanie kluczowa kwestia. Kolejna klasa, Paladyn. Jeżeli chodzi o Paladyna, tutaj no, jest to klasa, która, jak wiecie, jest bardzo, bardzo jednostronna, to znaczy jest tragiczna, jeżeli chodzi o lochy, i jest kozacka, przekozacka, jeżeli chodzi o PvP. No i my, grając Eco i Free to Play, głównie Eco, tutaj chcielibyśmy raczej takie klasy unikać, no bo oczywiście zrobimy sobie tanio arenki, ale będziemy się bardzo męczyć w lochach niestety. Nie przeklikamy sobie, nie wrzucimy sobie, nie wiem, 10 tysięcy grzybów zamiast 1000, tak jak gracze pay to win, tylko my będziemy się po prostu długo, dużo dłużej męczyć w tych lochach. No i jeżeli chodzi o grę free to play, raczej tutaj odradzam, chociaż no jeżeli ktoś ma takie zamiary typu granie do 600 poziomu, czy tam do 500, jakieś nastawianie się na bardzo, bardzo długi long term, robienie bardzo długiego stopa lochów, no to tutaj Paladyn oczywiście dla graczy Eco może być też ok, dlatego to nie jest jakiś tam zły wybór, ale no są, myślę, że troszeczkę tutaj lepsze w tej kwestii. Wojownik również bardzo, bardzo podobnie, jeżeli chodzi o Paladyna. Tutaj te klasy są dość, dość do siebie zbliżone, również bardzo, bardzo dobre PvP. No jeżeli generalnie lubicie grać takimi klasami, gdzie macie praktycznie pewne 10 arenek codziennie na przykład, no to te dwie klasy są tutaj bardzo fajne, ale no jeżeli chodzi o łatwe klikanie lochów, to będzie was troszeczkę bolało, więc raczej, tak jak mówię, no tutaj jeżeli chodzi o gracz Eko, wojownika również bym odradzał, ale są również, znam dużo graczy Eko, którzy tym wojownikiem sobie potrafią dobrze radzić i są wytrwali i potem im to naprawdę progresuje, ten powiedzmy gorszy początek. No ale jednak pamiętajcie, że progresujecie wolniej, więc ten początek będzie dla Was zdecydowanie dłuższy niż dla graczy grzybiących, więc warto to gdzieś tam mieć sobie na uwadze, dlatego te klasy są troszeczkę niżej w tym oto zestawieniu. No i teraz mamy Barda. Bard jest dość ciekawą sprawą, ponieważ Bard jest klasą, która jest bardzo fun to play, przynajmniej dla mnie, jest to tak naprawdę moja druga ulubiona klasa w gierce, no ale jednak jest z nim pewien mankament taki, że również jest dość podatny na RNG mimo wszystko. Mimo wszystko również mamy tutaj pewne problemy, jeżeli chodzi właśnie o czasem może zrobienie tych arenek, bo tutaj czasem zostaniemy zgarnięci na hita, czasem my kogoś zgarniemy na hita i tak dalej, i tak dalej, więc to może być trochę gorsze. Jego na pewno dużym plusem jest to, że jest całkiem, całkiem dobry w lochach, no bo tutaj oczywiście, tak jak wiemy, może czasem te fajne hity walnąć, jak akurat się nie trafią uniki u przeciwnika czy coś i zgarnąć sobie naprawdę naprawdę trudny loch pokonać po prostu, więc to jest jego, powiedzmy, zaleta, no ale jednak grając free to play, my na te lochy mamy zazwyczaj większe procenty, więc no tutaj bym akurat nie brał tego jako plus, jeżeli chodzi o free to play, bardziej grając eco, gdzie tam już no klikam na troszeczkę niższych procentach niż grając free to play te lochy, więc tutaj już w tym przypadku Będzie to na pewno jego zaleta, no ale jak mamy takie duże procent na lochy, a czasem no, potrafimy nic nie zrobić, paść na hita często dość, no to jest to dość spory minus. No i też dałem go na free to play trochę niżej, no bo na free to play robimy jeden pasek, a jednym takim mankamentem Barda, i to może ja po prostu mam takiego pecha, nie wiem, ale no jest przegrywanie misji w awce czasem. <laughs> Naprawdę się to zdarza, naprawdę to jest takie dość, no może nie mega częste, no ale tak co najmniej raz na miesiąc na tym Bardzie zawsze jakąś misję w awce w karczmie po prostu przegram, no i to jest trochę pechowe, bardzo wręcz pechowe i szczerze na innych klasach praktycznie mi się to nigdy nie zdarza, no berkiem przed nerfami, czasem tak miałem też, że jakąś tam misję sobie przegrałem, no ale poza tym berkiem przed nerfami, teraz już to nieaktualne, to po prostu nigdy no, żadną klasą takich rzeczy nie miałem, a tutaj to się zdarza dość regularnie, więc no to pokazuje tylko, że Bardzik jest jednak troszeczkę też mocno podatny RNG, więc grając free to play, gdzie tej awki do dyspozycji mamy jednak trochę mniej, bo tylko jeden pasek, a nie trzy paski, tak jak grając Eco dałem go tutaj lekko niżej, bo jak widzicie, no na Eco jest już na pozycji dobrej, tutaj jest jednak lekko poniżej, ale to jest oczywiście bardzo, bardzo marginalna różnica, tutaj też również miałem dylemat, więc no jest jak jest. No i kolejna klasa Maguś, Maguś. Maguś z kolei jest już tutaj w klasach jako najlepsze dla free to play, no i dalej dobre jako eco. Bardzo podobna sytuacja jak tutaj z Bardem, tyle że jest troszeczkę bardziej, mam wrażenie, wyważony, tak? No tutaj nasz Maguś ma tak, że ma trochę gorsze lochy niż nasz Bard, ale jednocześnie są to również lochy na dobrym poziomie, to wcale nie jest tak, że się klika mega tragicznie i tak dalej. Oczywiście są lepsze klasy do lochów, ale powiedziałbym, że są na średnim poziomie te lochy. Jest bardzo przyjemny w PvP, no i również takim czynnikiem, dla którego dałem go dla klas najlepszych dla free to play, jest to, że tak jak mówię, grając free to play musimy mieć fun z gierki, a Mag jest moim zdaniem najbardziej fun to play klasą w grze i to zresztą nie moim zdaniem, to jest chyba bardzo popularna opinia w community, więc tutaj dałem go na pozycji najlepsze, jeżeli chodzi właśnie o free to play, między innymi z tego powodu. Arenki sobie zrobimy 10 na luzie codziennie, no i tutaj jest na pozycji dobrej dla Eco, no bo jednak te lochy troszeczkę go tutaj, no, nie, no jeszcze nie jest przez te lochy właśnie na pozycji najlepszej, ale jest to jak najbardziej cały czas spoko, spoko bardzo wybór. No i tutaj kolejna klasa to jest Berek. No i tutaj mogą się niektórzy nie zgodzić, dlaczego Berek, no ale Berek słuchajcie, po tak naprawdę tych zmianach swoich stał się klasą taką bardzo mocno wyważoną, bym powiedział. Nie jest już taką klasą, która raz się odpali i zrobi 20 hitów z rzędu, a raz nic nie zrobi i padnie na hita od maga. W tym momencie jest klasą, która jest takim zwiadowcą, lekko gorszym zwiadowcą, bym powiedział, no bo jednak te uniki są troszeczkę lepszą opcją i nie mają również tego limitu. Nie macie, nie wiem, 10 czy 20 uników w limicie, tylko możecie sobie unikać ile chcecie tak naprawdę. No więc to jest na pewno Na pewno tak naprawdę ważna cecha to, że jest po prostu tak bardzo podobny do zwiadowcy aktualnie Berek. Jest oczywiście w tej samej kategorii, ale oczywiście jak jedna klasa jest w tej samej kategorii, to nie znaczy, że jest dokładnie tak samo dobrym wyborem. Powiedziałbym, że jest mniej więcej, powiedzmy, punktowo na tym samym poziomie, jakbyśmy to mieli gdzieś tam oceniać w jakiejś skali. Lekko gorszy od zwiadowcy, ale tak jak mówię, dalej jest to praktycznie zwiadowca w tym momencie. Łatwo sobie klikacie lochy, łatwo sobie robicie arenki również. Jest to dość wyważone, jest to bardzo spoko dla graczy eco właśnie, żeby sobie spokojnie progresować. Macie wszystkiego po trochu i to jest bardzo dobre, tak jak mówię, dla takiej bardziej oszczędnej gry, więc dałem go na pozycję najlepszą. No i tak samo zresztą jak free to play, tutaj jest bardzo podobne akurat to jego uzasadnienie. No i kolejno mamy zwiadowcę. Zwiadowca oczywiście jest to klasa, która, no już powiedziałem, jest bardzo podobna do Berka aktualnie, no ale jednak troszeczkę lepsza, bo nie ma tego limitu. Również klasa perfekcyjnie wyważona, naprawdę idealnie po środku, jeżeli chodzi o grę, tak naprawdę i możliwości na arenie, w PvP, idealnie wyważona, jeżeli chodzi o możliwości w PvE, a nawet myślę, że na górze tego rankingu gdzieś tam jest to klasa, która jednak bardzo dobrze sobie radzi w lochach. No wiadomo, wojownicy, jakieś tam inni zwiadowcy, których jest w lochach najwięcej, to dla niej spacerki, no i jedynie co to blokuje się na magach, ale magów, jak wiemy, w lochach jest dość niewiele, także jest to na pewno bardzo, bardzo, bardzo solidny wybór dla graczy eco. Zresztą to jest chyba takie bardzo popularne, że się poleca zwiadowcę właśnie dla graczy eco, z jednym wyjątkiem, którym jest oczywiście ostatnia klasa w dzisiejszym zestawieniu, czyli łowca demonów. No łowca demonów, tutaj już mówiliśmy, łowca demonów, oczywiście nagrywałem o nim odcinek, zresztą jakby ktoś był ciekawy a propos zmian łowcy demonów, to tutaj odsyłam was do tego filmu na kanale, bo myślę, że tam jest dość ciekawa analiza przeprowadzona a propos właśnie zmian tego DH-a, czy on się zmieni w przyszłości. No i tam doszedłem do konkluzji, że raczej Demon Hunter nie będzie zmieniany, w związku z czym mogę wam z pełnym przekonaniem go polecić. Oczywiście może być zmieniony, oczywiście tego nie wiemy, no ale na razie wszystko wskazuje na to, że jednak tych nerfów DH na razie nie będzie jakichś tutaj znaczących. No i Demon Hunter jest po prostu bestią. Jest po prostu bestią w tym momencie, jest najmocniejszą klasą w grze i to zarówno najmocniejszą klasą w lochach, najłatwiej sobie będziecie nią klikali lochy na największych procentach, naprawdę tam to jest spacerek po tych lochach. No oczywiście też się blokuje na magach, no ale jednak na zwiadowców i na wojowników ma jeszcze wyższe procenty niż ten nasz zwiadowca, także no, w lochach totalne, totalne spacerki, no i na arenie również jest bardzo mocny, również symulacje pokazują, że w PvP daje sobie radę, być może czasem nie jest totalnie najlepszy w tym PvP, ale no raczej jest to klasa na pewno w top 3, jeżeli mówimy o stricte rankingu graczy z takimi samymi statystykami i tak dalej. No a wiadomo, nie walczy się raczej z takimi samymi statystykami, tylko no jak klikacie lepiej lochy od innej klasy, no to wiadomo, że będziecie mieli wyższy level, w związku z tym może trochę lepszą broń, może trochę lepsze statystyki, no i wtedy ta przewaga już tutaj dla DH rośnie. Więc jest on no, dobrze wyważony naprawdę, jest on bardzo mocny, ma bardzo wysokie procenty na wszystko, no i po prostu grając zarówno free to play, jak i eco, po prostu jest to no, aktualnie tak naprawdę najlepszy wybór, ale oczywiście grając free to play od razu, jeszcze raz mówię, grając free to play najważniejszy jest fun z gierki, więc tutaj no was ten ranking tak naprawdę nie interesuje, wy nie będziecie i tak pewnie nie wiadomo czego robić, nie wiadomo jak tutaj nie będziecie tryhardować i tak dalej. Macie mieć fun z gierki i czy Demon Hunter wam zapewni fun z gierki? Nie wiem, tego nie wiem. Ja Demon Huntera bardzo lubię, jest bardzo dla mnie fun to play, ale oczywiście dla niektórych osób takie klasy bardziej, które powiedzmy, w których więcej się dzieje niż powiedzmy odrodzenie na koniec jak stracicie HP, typu nie wiem, mag jak już tutaj kryty za pół HP walący i tak dalej. To może być dla was bardziej fun to play niż taki Demon Hunter, no ale tak to wygląda, tak u mnie wygląda ten ranking. No i czekam na wasze komentarze, czekam na wasze komentarze. Po tym filmie dajcie mi znać koniecznie, jakie wy macie odczucia a propos klas dla graczy free to play oraz dla graczy eco. Co byście zmienili w tym rankingu, bo jestem pewien, że na pewno znajdą się gracze, którzy ten ranking ustawiliby troszeczkę inaczej. Mam nadzieję mimo wszystko, że w większości zgadza się z moją argumentacją i przynajmniej w większości te klasy ułożylibyście w podobny sposób. Myślę, że jest to dość jasny ranking, również oczywiście grafikę po lewej stronie możecie sobie screenować, proszę bardzo, śmiało gdzieś tam podsyłać. W ogóle ten odcinek też możecie podsyłać gdzieś tam znajomym, jak pytają o klasy i tak dalej. Tutaj myślę, że wszystko gdzieś tam ładnie pouzasadniałem mniej więcej, jak to wygląda, dlaczego tak, a nie inaczej. No i oczywiście odsyłam do innych filmów w serii z rankingiem klas. Co prawda są bez nekromanty, ale generalnie w większości są aktualne, szczególnie te nowsze, więc również wam je polecam. No i jeżeli ten odcinek wam się podobał, to jeszcze raz łapka w górę koniecznie, no i subskrypcja na kanale, jeżeli tutaj się wybieracie chociażby na eu10, bo z eu10 będzie seria na kanale, o którym już zapowiadałem, taka bardzo mocna, szczerze w ogóle się jaram tym eu10 dość mocno, bo no już parę miesięcy na żadnym serwerze tak na poważnie nie startowałem, więc tutaj bym chciał się naprawdę, naprawdę na tym skupić, jak to wyjdzie i no i tyle, i tyle. Dzięki serdeczne za oglądanko jeszcze raz i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do następnego, siemano.